I lecimy. Nie ma kolejki, panie Jędrusiu, już koniec kolejki. Symulantkę zagramy. Ilu jest chętnych do symulantki? Oj, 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 co się na to gra? Co się na to gra? Nie pamiętam. Co to za czas ustawił pan Maksio? Panie Maksio, no nie gramy pięć plus trzy, bo to będzie za długo trwało. Raz, dwa. Nie, nie, z żadnej fundacji, panie Łukaszu. Jak pan się ze mną połączy na Skype, dostanie pan konto mojej prywatnej działalności gospodarczej sportowej. Człowiek najedzony gra źle. Arcymistrz Razuwajew, który napisał książkę o Akibie Rubinsteinie. Lepiej było Konisia. Mówił, że w szachy powinno grać się nadczo, tak jak się idzie na polowanie. Ajaj, nie, nie dam piona. I nie wiem, czy grać D pięć, bo koń mi wej... O, tego to, tego to zbije. I hetman na E sześć. Bardzo porządną książkę napisał o Rubinsteinie. Potem Krzysztof Pytel coś pisał. Taką... Wybrał co najlepsze końcówki ten Krzysztof Pytel. O sztuce Akiba Rubinstein, czyli o sztuce rozgrywania końcówek.
Razuwajew był funkcyjny. Kiedy się zdarzyło międzylądowanie w Kanadzie, szachista Iwanow zobaczył policjanta, zostawił torbę, rzucił się biegiem w jego stronę i krzyczał azylo polityko. Wskoczył na niego po prostu. Po prostu na niego wskoczył i krzyczał azylo polityko. Razuwajew rzucił się w pogoń i odciągał go od policjanta. Jednakże go nie odciągnął. Ktoś powie, że Razuwajew był nieostrożny. No może był nieostrożny, bo myślał, że jak ma paszport Iwanowa, to ma go w garści. Iwanow potem reprezentował Kanadę w turniejach szachowych. To widełki zrobiłem. Teraz spróbuję wymienić dwie wieże za hetmana. Chciałem zagrać wieżę F trzy, ale nie zagram wieżę F trzy. F pięć mi morduje dwie wieże. Ale chcę zagrać hetman C pięć i wygonić konisia. Panie Melano, wszystko zależy od tego, z jakiego pułapu się startuje. Jak mawia Aleksander Moroziewicz, z każdego można zrobić dwa sześćset. Ja też mogę z każdego zrobić dwa sześćset, bo to nie jest trudne.
Zachęcam, pan Szachuś, zachęcam, żeby wpisał pan w Google wzorzec mistrza. Tam jest mój artykuł na stronie lubelskich szachistów przyjaznych. I ten model, mistrz, wzorzec mistrza opisuje, jakie umiejętności powinien mieć szachista, żeby sobie z tym poradzić. Teraz, pani Beny, słucham, skaży ty mnie. Ale ktoś inny śpiewa, nie wiem, czy nie ona się nazywa Fajka czy Fajnka, nie pamiętam. Idą piony. To mam szansę wygrać. Panie Łukasz, jak się pan połączy na, na YouTubie, to pan go dostanie. Nie na YouTubie, na Skype. Na Skype. Z każdego można zrobić dobrego gracza. Z każdego, kto umie myśleć. Tak mówi Aleksander Moroziewicz. Maksiu, daj spokój już. Maksiu. Na kurniku mam tysiąc czterysta, na Lichesie tysiąc osiemset. Czyżby mniejszy poziom gry? Nie, panie Stachu, dziękuję.